Zdarzyło ci się kiedyś przeżyć jeden z tych momentów, kiedy całe twoje życie zmienia się w ciągu 5 sekund? Kiedy wchodzisz na spotkanie, myśląc, że dotyczy jednej sprawy, a gdy z niego wychodzisz, wszystko jest już inne? Tak. To był właśnie ten czwartkowy poranek, kiedy zostałam wezwana na szybką synchronizację z szefem. Nic nie wskazywało na to, że sprawa jest pilna. Kończyłam jeszcze kawę, wchodząc do jego przeszklonego gabinetu. Nawet nie podniósł wzroku, tylko wskazał na krzesło i dalej pisał na klawiaturze. Jego milczenie było głośniejsze niż jakiekolwiek powitanie. Nazywam się Ewelina Chorak. Mam 38 lat. Jestem samotną matką, byłą starszą strategiem projektów w Horyzont Rozwiązania. A właściwie prawie byłą. W końcu na mnie spojrzał i uśmiechnął się. Tym sztucznym, korporacyjnym uśmiechem, który nigdy nie dociera do oczu. Wprowadzamy pewne strategiczne zmiany w personelu, powiedział. Jego głos był gładki, wyćwiczony. I prosimy wszystkich na twoim stanowisku o zaakceptowanie tymczasowej korekty wynagrodzenia. Zamrugałam. Korekty wynagrodzenia? Przesunął w moją stronę teczkę. Otworzyłam ją i zobaczyłam liczbę, zanim jeszcze zarejestrowałam słowa. 55%. Moja pensja obcięta o ponad połowę, ze skutkiem za 2 tygodnie. Chcesz, żebym przyjęła 55% obniżkę pensji? Tymczasowo, powiedział, jakby wyświadczał mi jakąś przysługę. Reorganizujemy budżety, tniemy trochę tłuszczu. Poczułam, jak płoną mi policzki. Ja nie jestem tłuszczem. Roześmiał się, jakbyśmy byli starymi przyjaciółmi. Oczywiście, że nie, Ewelino. Ale spójrz, rzeczywistość jest taka, że działamy teraz na innym rynku. Jeśli to nie jest coś, z czym czujesz się komfortowo, będziemy musieli znaleźć kogoś, kto się z tym zgodzi. Wiedział. Wiedział, że jestem samotną matką. Wiedział o kredycie hipotecznym, o specjalnym programie dla Ani, o rachunkach za leczenie z zeszłego roku. Nie oferował mi obniżki. On rzucał mi wyzwanie, żebym się postawiła. Siedziałam w idealnym bezruchu. Potrzebuję jednego dnia, powiedziałam. Uniósł brew. Żeby rozważyć ofertę, złapać oddech. Odparłam. I przeczytać drobny druk. Uśmiechnął się ponownie. Oczywiście. Wyszłam z tego biura z podniesioną głową, jakbym właśnie nie oberwała prosto w brzuch. Jakbym już nie zaczęła w myślach kalkulować, co mogę sprzedać najpierw. Samochód czy zdrowie psychiczne. Przy swoim biurku ręce trzęsły mi się tak bardzo, że nie mogłam pisać. Wpatrywałam się w ekran, mrugając, by powstrzymać pieczenie w oczach, i myślałam o Ani. 10 lat. W spektrum autyzmu. Genialna, wrażliwa. Z obsesją na punkcie gwiazd, planet i rutyny. Potrzebowała stabilności, bezpieczeństwa, przewidywalności. A ja właśnie dostałam w swoje ręce chaos. Nie płakałam. Nie wtedy. To przyszło później. W samochodzie, zaparkowanym za supermarketem. Ten cichy rodzaj płaczu, kiedy twoje ciało wie, że nie ma czasu na dramat, tylko na upuszczenie ciśnienia.
Myślałam, żeby do kogoś napisać. Ale co napisać? Hej, właśnie mi powiedziano, że jestem warta o połowę mniej niż wczoraj. Chcesz wyskoczyć na lunch? Zamiast tego otworzyłam LinkedIn. Nie aktualizowałam go od roku, ale mimo to przejrzałam wiadomości. Jedno nazwisko przykuło moją uwagę. Marek Lis, prezes Kinetrix, największego konkurenta Horyzontu. Napisał do mnie 3 miesiące temu, po webinarze, na którym występowałam. Prosta wiadomość. Imponujące spostrzeżenia. Pozostańmy w kontakcie. Nie odpisałam wtedy. Byłam lojalna, zaangażowana, głupia. Ale tego wieczoru nie byłam lojalna. Byłam matką, strategiem, kobietą z 9-letnim doświadczeniem instytucjonalnym i bez resztek cierpliwości do bycia manipulowaną. Kliknęłam odpowiedz. Cześć, Marku. Myślę, że nadszedł czas, żebyśmy porozmawiali. Nie minęło nawet 5 minut, a na ekranie zapaliła się odpowiedź. Miałem nadzieję, że to powiesz. Nie spałam tej nocy. Nie tak naprawdę. Leżałam na kanapie z laptopem na kolanach, na wpół przeglądając oferty pracy, na wpół obserwując elektroniczną nianię Ani, starając się nie wpaść w spiralę paniki. Za każdym razem, gdy zamykałam oczy, widziałam tę liczbę. 55%, jakby wypaloną na wewnętrznej stronie powiek. Pracujesz gdzieś przez prawie dekadę. Budujesz systemy, szkolisz zespoły, ratujesz projekty o 3:00 w nocy. Myślisz, że zasłużyłaś na coś więcej niż linijka w arkuszu kalkulacyjnym, kiedy przychodzi czas na cięcie tłuszczu. Ale najwyraźniej byłam tylko kolejnym centrum kosztów. O 6:00 rano zawibrował mój telefon. Nieznany numer. Zawahałam się, a potem odebrałam. Ewelina Chorak. Głos był spokojny, pewny siebie, znajomy. Tak, mówi Marek Lis. Chciałem cię złapać, zanim dzień się rozkręci. Masz chwilę na rozmowę? Usiadłam prosto. Teraz jest idealnie. Zaśmiał się cicho. Miałem nadzieję, że to powiesz. Obserwuję twoją pracę od jakiegoś czasu. Twoje wyniki w utrzymaniu klientów, twoje sposoby na wychodzenie z kryzysów. Twoje nazwisko często się pojawia. Żadnych kurtuazyjnych pogawędek, żadnego owijania w bawełnę, tylko fakty. Bezpośrednio i celowo. Widziałem twój webinar o adaptacji międzyrynkowej zeszłej jesieni. Kontynuował. Rozwiązałaś w 30 minut problem, z którym większość zespołów nie może sobie poradzić w ciągu kwartału. Jeśli twoja obecna firma jest zbyt krótkowzroczna, żeby to dostrzec, to ja nie jestem. Serce waliło mi jak młotem, ale zmusiłam się, by zachować spokój. Doceniam to, powiedziałam, ale nie odezwałam się wczoraj wieczorem po komplementy. Nie odpowiedziałem tylko po to, żeby je prawić. Odparł. Co się stało? Więc opowiedziałam mu wszystko. Obniżkę pensji, zawoalowaną groźbę, fałszywy korporacyjny język, którym owinięto coś tak głęboko osobistego. Kiedy skończyłam, nie wtrącił się od razu. Pozwolił ciszy zawisnąć w powietrzu, a potem powiedział: To haniebne, ale niestety nie zaskakujące. Co masz na myśli? Nie jesteś pierwsza. Horyzont traci dobrych ludzi przez cały rok. Najpierw dyrektor marketingu, potem dwóch liderów produktu. Ciche odejścia, umowy o poufności i zapomnienie. Ale docierają do mnie różne wieści. Wszyscy słyszymy. Chwila przerwy. A co jeśli powiem, że mamy dla ciebie miejsce? Zawahałam się. Robiąc co? Budując coś lepszego. Nie łatając dziur w tonącym statku, ale wyznaczając drogę. Choć raz. Nic nie powiedziałam. Byłam zbyt zajęta próbą spowolnienia oddechu. Tworzymy nowy dział, kontynuował Marek. Skoncentrowany na kliencie, mocno strategiczny. Potrzebujemy kogoś, kto rozumie, jak obsługiwać kluczowych klientów. Kogoś, kto myśli nieszablonowo, kto nie załamuje się pod presją. Wypuściłam powoli powietrze. Kiedy potrzebowałbyś odpowiedzi? Spotkajmy się dzisiaj, powiedział. Twarzą w twarz. Mój zespół chce cię poznać. Jeśli między nami zaiskrzy, będziesz miała ofertę w ręku do końca dnia. Spojrzałam na zegar. 6:12 rano. Ania wstanie o 7:00. Mogę odwieźć córkę do szkoły i spotkać się o 8:30, powiedziałam. Jest kawiarnia naprzeciwko naszego biura. Codzienna kawa. Stolik przy oknie. Będę tam. Kiedy się rozłączyliśmy, po prostu siedziałam z telefonem na kolanach, próbując uwierzyć w to, co się właśnie stało. Tu nie chodziło tylko o pieniądze. Chodziło o bycie dostrzeżoną. O to, że ktoś docenił lata niewidzialnej pracy, późnych nocy i cichych poświęceń, które ponosiłam, podczas gdy wszyscy inni przypisywali sobie zasługi. Tego ranka spakowałam Ani śniadanie ze szczególną starannością. Dałam jej jeden z tych długich, żenujących mamusinych uścisków na podjeździe pod szkołą. Wierciła się i powiedziała: Mamo, ludzie patrzą. Uśmiechnęłam się. Dobrze. Przewróciła oczami, ale zachichotała. I właśnie wtedy przypomniałam sobie, o co walczę. O 8:25 siedziałam już w kawiarni. Marek wszedł o 8:29. Idealnie skrojony garnitur, bez krawata, spokojne, ale czujne spojrzenie. Typ człowieka, który czyta każde słowo, którego nie wypowiadasz. Wyciągnął rękę. Ewelina. Marek. Usiedliśmy, zamówiliśmy kawę, a potem wyjął teczkę. Nie serwetkę, nie niejasny e-mail. Teczkę. W środku projekt oferty. Stanowisko. Dyrektor do spraw strategii rozwoju. Wynagrodzenie podstawowe 162 tysiące złotych rocznie. Potencjalna premia do 30% rocznie. Opieka zdrowotna. Pełne ubezpieczenie, w tym dla członków rodziny. Opcje na akcje. Elastyczność pracy zdalnej. Zatkało mi dech. To nie jest przysługa, powiedział cicho. Tyle jesteś warta. Spojrzałam na niego. Dlaczego teraz? Dlaczego ja? Uśmiechnął się. Ponieważ jesteś typem osoby, której firmy próbują płacić za mało, dopóki nie zdadzą sobie sprawy, że nie mogą sobie pozwolić na jej stratę. A ja wolę zainwestować w ciebie, zanim ktoś inny się obudzi i spróbuje zrobić to samo. Zamknęłam teczkę i po raz pierwszy od 24 godzin Uśmiechnęłam się. Kiedy wjechałam na parking Horyzontu, teczka Skinetrix leżała w mojej torbie, a umysł miałam ostry jak brzytwa. Tym razem żadnych drżących rąk, żadnej paniki zapierającej dech w piersiach. Nie wracałam po odpowiedzi. Wracałam, by udzielić jednej, ale nie udawajmy, że się nie denerwowałam. Bo co jeśli Marek zmieni zdanie? Co jeśli oferta zniknie w sekundę po tym, jak odrzucę propozycję Horyzontu? Co jeśli... Nie. Przerwałam tę myśl. Spędziłam zbyt wiele lat wątpiąc w siebie, kurcząc się, stając się wystarczająco mała, by przetrwać w miejscu, które nie przejmowałoby się, gdybym utonęła, pod warunkiem, że zrobiłabym to po cichu. Nigdy więcej. Wjechałam windą na 14. piętro. Wszyscy zachowywali się normalnie, uśmiechali się, kiwali głowami. Niektórzy nawet rzucali zmęczone żarty o arkuszach kalkulacyjnych i spotkaniach. Ale wiedziałam, co się dzieje. Obserwowali mnie, bo wieść się rozniosła. Stałam się tą, której próbują obciąć pensję. I nagle przestałam być niewidzialna. Kiedy dotarłam do biurka, czekało na mnie zaproszenie w kalendarzu. Kontynuacja rozmowy w supeku reorganizacji wynagrodzenia. 9:00. Uczestnicy: Ewelina Chorak, Jacek Krawczyk, wiceprezes, Monika Lisiecka, HR. Monika była typem pracownicy HR, która zawsze wyglądała na wyczerpaną, ale jakimś cudem wciąż miała idealnie pomalowane usta. Chodząca sprzeczność w beżowych szpilkach. Jacek był moim szefem. Tym samym, który wręczył mi 55% obniżkę pensji z uśmiechem, jakby oferował mi premię. Weszłam do sali konferencyjnej punktualnie o 9:00. Już tam byli. Ewelino, powiedział Jacek, wskazując na krzesło naprzeciwko siebie. Dziękuję, że znalazłaś czas. Usiadłam spokojnie. Gotowa. Monika uśmiechnęła się uprzejmie. Jesteśmy tu tylko po to, by sfinalizować twoje nowe warunki wynagrodzenia i upewnić się, że czujesz się wspierana w tym okresie przejściowym. Znowu to słowo. Wspierana. Nie zawracałam sobie głowy uprzejmościami. Nie przyjmę zmienionej oferty, powiedziałam. Jacek zamrugał. Słucham? Nie zgadzam się na obniżkę pensji. Oparł się powoli, splatając dłonie, jakby miał do czynienia z dzieckiem, które odmawia zjedzenia warzyw. Rozumiemy, że to duża zmiana, powiedział. Ale cały dział dostosowuje się do nowej rzeczywistości finansowej. To nic osobistego. To zabawne, odparłam równym tonem, bo ja odbieram to osobiście. Monika wtrąciła się. Ewelino, nikt nie kwestionuje twojej wartości. Chodzi tylko o reorganizację budżetu. Chcecie, żebym wykonywała tę samą pracę, a właściwie więcej pracy, za prawie połowę wynagrodzenia, powiedziałam. Nazywacie to reorganizacją. Ja nazywam to wyzyskiem.
Twarz Jacka stężała. Jeśli ten nowy układ ci nie odpowiada, będziemy musieli rozpocząć proces zwalniania. Mieliśmy nadzieję, że uda nam się zatrzymać twoją wiedzę instytucjonalną w okresie przejściowym. Sięgnęłam do torby i wyjęłam teczkę. Położyłam ją na stole, otworzyłam i powoli przesunęłam w ich stronę. Monika pochyliła się pierwsza. Jej brwi uniosły się wysoko. Jacek nawet jej nie dotknął. Rzucił tylko okiem na liczby i spojrzał z powrotem na mnie. To od Kinetrix? Zapytał. Kiwnęłam głową. Stanowisko dyrektorskie, pełna pensja, premia, opieka zdrowotna, opcje na akcje, elastyczność pracy zdalnej. Powiedziałam. Miałeś wczoraj rację. Ktoś inny mnie weźmie. Szczęka Jacka zacisnęła się. Monika otworzyła usta i znowu je zamknęła. Już przyjęłaś? Zapytał. Nie. Chciałam dać wam ten przywilej, by usłyszeć to bezpośrednio ode mnie. Więc odchodzisz. Spojrzałam mu w oczy. Odchodzę z firmy, która potraktowała mnie jak kogoś jednorazowego użytku. Z kultury, która chowa się za arkuszami kalkulacyjnymi i wmawia swoim pracownikom, że głodowanie to lojalność. Jacek spojrzał na Monikę. Ewelino, jeśli teraz wyjdziesz, zrzekasz się wszelkiej odprawy. Uśmiechnęłam się. Właściwie nie. Zgodnie z moją umową, wciąż na warunkach sprzed restrukturyzacji, obniżenie wynagrodzenia o więcej niż 25% jest klasyfikowane jako rozwiązanie umowy z winy pracodawcy. Zrobiłam pauzę. Należy mi się odprawa i nie jestem zobowiązana do przekazywania czegokolwiek. Twarz Jacka zbladła. Monika zaczęła przeglądać swoje notatki drżącymi palcami. To błąd, powiedział. Nie. Błędem było założenie, że będę milczeć, że wezmę wszystko, co mi podacie, bo jestem matką, bo mam rachunki, bo myśleliście, że jestem w pułapce. Wstałam. To spotkanie jest skończone. I mój czas tutaj również. Odwróciłam się, by wyjść, po czym spojrzałam jeszcze raz. Aha, a jeśli zastanawiacie się, kto zajmie się klientem grupy Mazur w następnym kwartale, może powinniście zapytać Horyzont. A potem wyszłam, stukając obcasami o kafelki, z sercem walącym. Nie ze strachu, z wolności. Myślałam, że poczuję triumf, gdy tylko wyjdę z tej przeszklonej sali konferencyjnej. I na początku tak było, ale zanim dotarłam na parking, nogi mi się trzęsły. Nie z żalu, z adrenaliny, z tej przerażającej wolności, jaką daje skok z klifu i wiara, że gdzieś tam na dole jest ziemia, nawet jeśli jeszcze jej nie widać. Siedziałam w samochodzie, wpatrując się w kierownicę przez coś, co wydawało się godziną, aż zawibrował mi telefon. Kinetrix HR. Twój e-mail powitalny jest już aktywny. Dokumenty w załączniku. Daj nam znać, jeśli masz jakieś pytania. Otworzyłam dokument. List intencyjny, świadczenia, data rozpoczęcia, podpis cyfrowy. To było realne. Wypuściłam powietrze, podpisałam i nacisnęłam wyślij. Miałam pracę. Miałam przyszłość. Teraz musiałam tylko przetrwać teraźniejszość. Kiedy weszłam do domu, była dopiero 11 rano. W mieszkaniu było cicho. Zbyt cicho.
Ten jeden raz brak hałasu mnie nie uspokoił. Sprawił, że niepewność odbijała się echem jeszcze głośniej. Jest coś, czego nikt ci nie mówi o zaczynaniu od nowa. Żal nie zawsze uderza wtedy, kiedy się go spodziewasz. Czasami pojawia się w środku dnia, kiedy składasz pranie i zdajesz sobie sprawę, że nie ma żadnego służbowego e-maila do sprawdzenia. Czasami uderza, kiedy twoje dziecko zauważa. Tego popołudnia sama odebrałam Anię ze szkoły. Czekała przy ławce ze swoim małym plecakiem, obracając w dłoniach kamyk, jakby krył w sobie odpowiedzi na tajemnice wszechświata. Jej twarz rozjaśniła się, gdy mnie zobaczyła. Mamo, hej, gwiazdko, powiedziałam, kucając, by ją przytulić. Jesteś wcześnie. Tak. Pomyślałam, że zrobię ci niespodziankę. Masz wolne? Zawahałam się, a potem kiwnęłam głową. Coś w tym stylu. Poszliśmy na lody. Wróciliśmy do domu pieszo. Rozmawialiśmy o jej projekcie naukowym, tym, o którym bała się, że nikt go nie zrozumie. Dopiero gdy wróciliśmy i usiadła przy kuchennym blacie, siorbiąc roztopione lody waniliowe i wpatrując się we mnie zbyt intensywnie, zapytała: wszystko w porządku? Podniosłam wzrok z nad zlewu. Oczywiście, dlaczego pytasz? Masz swoją odważną minę, powiedziała po prostu. Tę, której używasz, kiedy stało się coś złego. To mnie prawie złamało, bo miała rację. Dzieci zawsze wiedzą. Nawet kiedy próbujemy je chronić, wyłapują nuty, które gubimy między zdaniami. Wytarłam ręce i usiadłam obok niej. Odeszłam dziś z pracy, powiedziałam. Pamiętasz, jak rozmawiałyśmy o tym, żeby stawać w swojej obronie, nawet kiedy jest trudno? Kiwnęła głową. Cóż, było trudno, ale zrobiłam to. Nie odezwała się od razu. To, czy nadal wszystko jest w porządku? Nasz dom, moja szkoła i Pluton? Zamrugałam. Pluton? Mój teleskop. Nadal jest mój, prawda? Zaśmiałam się. A potem zapłakałam. Dziwna mieszanka obu tych rzeczy. Tak, kochanie. Pluton, teleskop i dom. Wszystko nadal jest nasze. Ania uśmiechnęła się. W takim razie myślę, że dobrze zrobiłaś. Tej nocy, gdy poszła spać, otworzyłam laptopa. Miałam 14 nieprzeczytanych e-maili. 4 od klientów Horyzontu, 2 od kolegów z zespołu. Reszta od ludzi, od których nie słyszałam od miesięcy. Współpracowników, znajomych, nawet starego mentora. Najwyraźniej wieści się rozeszły. Najwyraźniej moje ciche odejście nie było wcale takie ciche. Darek z mojego zespołu napisał: słyszałem, co się stało. Jestem z ciebie dumny. Możemy pogadać? Klara z marketingu napisała: mi też próbowali obciąć. Nie miałam odwagi odejść. Ty ją miałaś. Ale najbardziej zaskakujący był e-mail od Aleksandra Wolskiego, byłego wiceprezesa do skład partnerstw w Horyzoncie, teraz pracującego w firmie konsultingowej w Berlinie. Nigdy na ciebie nie zasługiwali. Daj znać, jeśli kiedykolwiek będziesz chciała porozmawiać o kolejnych krokach. Branża patrzy. To zdanie utkwiło mi w pamięci. Branża patrzy. Spędziłam tak wiele czasu, czując się niewidzialna, że nie zdawałam sobie sprawy, że ludzie faktycznie zwracali na mnie uwagę.
Może nie wtedy, gdy zostawałam po godzinach czy po cichu naprawiałam problemy, ale kiedy się postawiłam, kiedy wyszłam, wtedy zauważyli. W biznesie jest takie powiedzenie: ludzie nie odchodzą z pracy, odchodzą od menedżerów, ale to też nie jest prawda. Czasami odchodzimy od bycia niedocenianymi, czasami odchodzimy od bycia małymi. I tej nocy, siedząc w moim cichym domu, z Anią śpiącą w pokoju obok i światłem księżyca wlewającym się przez okno, zrozumiałam coś. To nie był koniec. To był początek czegoś znacznie, znacznie większego. Pierwszy poranek w Kinetrix w niczym nie przypominał mojego pierwszego dnia w Horyzoncie. Nie było opóźnień we wdrażaniu, zapomnianych haseł ani rzuconego od niechcenia. Zaraz zobaczę, czy ktoś znajdzie ci biurko. Byli na mnie gotowi. I już samo to mówiło mi wszystko, co musiałam wiedzieć. Mój nowy zespół, 7 osób, większość młodszych ode mnie, wszyscy bystrzy, wstał, gdy weszłam do sali konferencyjnej. Marek przedstawił mnie jako siłę strategiczną i kogoś, komu nie trzeba mówić, na czym polega przywództwo. Uśmiechnęłam się uprzejmie, ale w środku wciąż wstrzymywałam oddech. Jest taki dziwny rodzaj strachu, który pojawia się, gdy w końcu dostajesz to, o co walczyłaś. To nie jest strach przed porażką. To strach przed rozczarowaniem tej wersji siebie, która wierzyła, że ta chwila była warta wszystkiego, co poświęciłaś. Do 10 rano miałam firmowego laptopa, pełny dostęp administratora i kalendarz, który już zaczął się zapełniać. Kinetrix nie dał mi tylko stanowiska. Dał mi odpowiedzialność, wpływ i zaufanie. Ale prawdziwa zmiana nadeszła w południe. Zawibrował mój telefon. Nieznany numer. Kierunkowy z Warszawy. Odebrałam ostrożnie. Ewelina Horak. Ewelino, mówi Dominik Palka. Grupa Mazur. Wyprostowałam się. Dominik był jednym z największych klientów Horyzontu. Jednym z moich największych klientów. Pracowaliśmy razem przez 3 lata. Znałam imiona jego dzieci. Na urodziny Ani wysłał jej rakietę z klocków Lego. Nie brzmiał na zadowolonego. Właśnie dzwonił do mnie Jacek. Powiedział mi, że nie pracujesz już w firmie. Powiedział, że zostanę przekazany komuś o imieniu Marlena. Nie znam jej. Ledwo znam Jacka. Czekałam. Nie po to podpisywałem umowę, żeby mnie przerzucano. To ty byłaś powodem, dla którego zostaliśmy po tych awariach w zeszłym roku. To ty byłaś powodem, dla którego przedłużyliśmy kontrakt. Co się dzieje? Wzięłam oddech. Odeszłam dobrowolnie. Obcięli mi pensję o ponad połowę i oczekiwali, że utrzymam ten sam zakres obowiązków. Powiedziałam nie. Cisza. A potem. I dobrze zrobiłaś. Zamrugałam. Naprawdę? Tak, powiedział. Ewelino, gdzie teraz jesteś? Zawahałam się. Kinetrix dał jasno do zrozumienia, że nie podkupuje klientów. Jeśli klienci przyjdą, to przyjdą z własnej woli. Ale nie wolno mi było ich namawiać. Mimo to mogłam powiedzieć prawdę. Jestem teraz w Kinetrix. Kolejna pauza. A potem Dominik zaśmiał się cicho i sucho. Oczywiście, że tak. Marek ma dobrą intuicję. Skontaktuję się z jego zespołem.
Zanim zdążyłam odpowiedzieć, dodał: powiedz Ani, że wyślę jej nowy zestaw z łazikiem marsjańskim. Właśnie wyszedł. Rozmowa się skończyła. Wpatrywałam się w ekran. Niepodkupiona, niezmuszona, po prostu przeniesiona. 5 minut później kolejny telefon. Tym razem od Lidii z Dentimet Opieka Zdrowotna. Ta sama historia. Horyzont przydzielił nowego menedżera klienta. Kogoś nieznajomego, nieprzygotowanego, wyraźnie czytającego z kartki. Podpisaliśmy umowę dzięki tobie, Lidio, powiedziała. Wiedziałaś, jak przełożyć technologię na ludzki język. Ten nowy facet nie potrafiłby wyjaśnić, co to jest kabel Ethernet, nawet gdyby od tego zależało jego życie. Do 3:00 po południu odebrałam jeszcze 4 telefony. Wszystkie od byłych klientów, wszystkie z tym samym pytaniem: gdzie teraz jesteś? Tego wieczoru siedziałam w moim nowym biurze, a słońce zachodziło za panoramą miasta. Moje biurko wciąż było puste. Jeszcze żadnych rodzinnych zdjęć, tylko kubek z kawą i notatnik. Marek zapukał raz i wszedł do środka. Byłaś dzisiaj zajęta, powiedział. Kiwnęłam głową. Dzwonią do mnie. Wiem. Dominik już napisał maila. Dentimet też. Usiadł naprzeciwko mnie. Nie będziemy ich naciskać, powiedział. Jeśli przyjdą, to przyjdą. Ale jeśli to się utrzyma, Ewelino, będziemy potrzebować planu. Planu? Pochylił się do przodu. Bo jeśli choć połowa twoich klientów pójdzie za tobą, to już nie tylko cię zatrudniamy. Zmieniamy krajobraz. Wtedy to do mnie dotarło. Nie tylko odeszłam z horyzontu. Zabrałam ze sobą grawitację. Nie planowałam tego, powiedziałam. Wiem, odparł. I właśnie to czyni to tak potężnym. Mój telefon znów zawibrował. Kolejny nieznany numer. Tym razem się nie zawahałam. Odebrałam. 3 tygodnie po moim odejściu cisza została przerwana. Byłam w trakcie przeglądania wykresu prognoz na trzeci kwartał, gdy na moim telefonie wyświetlił się numer, którego nie widziałam od ponad roku. Grzegorz Wierzbicki, prezes Horyzont Rozwiązania. Nie był człowiekiem, który dzwonił bez powodu. Od tego miał asystentów. Jeśli dzwonił Grzegorz, oznaczało to jedno. Coś się paliło. Pozwoliłam mu zadzwonić 2 razy, a potem odebrałam. Ewelina Horak. Ewelino, powiedział, a jego głos był napięty i zbyt uprzejmy. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam w nieodpowiednim momencie. Jestem w pracy, odparłam prosto. O co chodzi? Pauza. Zostałem poinformowany o tym, co się stało. Twoje odejście i jego następstwa. Nic nie powiedziałam. Pozwoliłam mu zawisnąć w tej ciszy. Odchrząknął. Obserwujemy niepokojący trend. Grupa Mazur, Dentimet, Lumira. Wszyscy zerwali umowy i zostaliśmy poinformowani, że przenieśli się do Kinetrix. Nie do wiary. Nie muszę ci mówić, co to dla nas oznacza. Nie, powiedziałam. Nie musisz. Czekał, może spodziewając się, że zmięknę. Przeproszę. Coś zaoferuję. Nie zrobiłam tego. Chcielibyśmy umówić się na rozmowę, kontynuował. Omówić możliwość odbudowania tej relacji. Zabrzmiało to jak żart bez puenty.
To znaczy po tym, jak obcięliście mi pensję, odebraliście klientów i groziliście, że mnie zastąpicie, to nie było autoryzowane przez zarząd, powiedział szybko. Jacek podjął zbyt agresywne decyzje pod presją. Jacek działał w ramach kultury, którą pan stworzył. Odparłam. Nie może pan teraz zrzucać winy. Cisza. Ewelino, byłaś kluczową częścią naszego sukcesu i szczerze mówiąc, nie możemy sobie pozwolić na utratę tego, co wniosłaś do tej firmy. Korekta, powiedziałam. Już straciliście. Prawie słyszałam, jak mruga. Pozwól, że wyrażę się jasno, dodałam. Już nie jestem zła. Nie szukam zemsty. Po prostu mam dość. Z pewnością jest jakiś sposób, w jaki możemy... Nie ma, przerwałam. A gdyby pan był naprawdę zainteresowany ochroną tego, co pan miał, interweniowałby pan 3 miesiące temu. Nie teraz. Kiedy klienci odeszli, kiedy zaufanie zostało zniszczone, kiedy stracił pan jedyną rzecz, której nie można kupić. To znaczy? Lojalność. Zakończyłam rozmowę i po raz pierwszy od początku tej całej sprawy poczułam się lekko. Nie zwycięsko, nie z satysfakcją. Po prostu wolna. Następnego dnia zadzwonił Darek. Złożyłem wypowiedzenie, powiedział. Zapytali, czy zgodziłbym się zostać, żeby pomóc w przekazaniu obowiązków. Powiedziałem im, że jedyną osobą, za którą poszedłbym znowu w bój, jest już w Kinetrix. Uśmiechnęłam się. Mamy miejsce. Porozmawiam z Markiem. Tydzień później spotkałam się z Lidią z Dentimed na lunchu. Uściskała mnie, jakbyśmy były starymi towarzyszkami broni. Prosili nas, żebyśmy się zastanowili, powiedziała. Nawet zaoferowali zniżkę, żebyśmy zostali. A my lubimy pracować z ludźmi, którzy słuchają. Z ludźmi, którzy traktują nas jak partnerów, a nie tylko liczby w raporcie o utrzymaniu klientów. Wzniosła kieliszek. Za znajomość swojej wartości. Wzniosłam swój w odpowiedzi. I za to, żeby nigdy o niej nie zapominać. Tego wieczoru wcześnie położyłam Anię spać. Leżała zwinięta pod kocem w rakiety, a jej teleskop był skierowany w róg okna, przez który wpadało światło księżyca. Idziesz jutro do pracy? Zapytała sennie. Tak, powiedziałam. Ale będę w domu na kolację, jak zawsze. Obiecujesz? Obiecuję. Jej powieki opadły. A ja po prostu patrzyłam na nią przez chwilę, bo kiedy cały kurz opadnie i maile przestaną przychodzić, umowy się zmienią, a drzwi biura zamkną się po raz ostatni, to nie pieniądze czy nazwa firmy mają znaczenie. Ważne jest to, co zbudowałaś. To ludzie, którzy poszli za tobą nie dlatego, że musieli, ale dlatego, że tak wybrali. To spokój ducha, który daje świadomość, że nie tylko przetrwałaś. Wybrałaś siebie. Mówili, że jestem zastępowalna. Okazało się, że jestem niezapomniana. A to była puenta, której się nie spodziewali.